Będzie to gołąb o numerze.
siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt siedem. Tutaj jest, no.
Tak jest.
Mhm. Tu jest znowu gołąb, też drugie dziecko po naszej brudnej, tylko już tu już jest w innym łączeniu, w innym łączeniu na tego Budapesztu, co mówiliśmy w gołębniku tutaj rozpłodowym. Także tu jest mówię, cór, córka, córka brudnej razy ten, razy ten Budapeszt. No to tak, tak, samiczka.
Bardzo ładna samica.
Samiczka to już jest na pewno, bo też już była w gołębniku, po prostu tutaj ten też tak zaczął iść w parę po prostu, bo to już jest starszy tutaj gołąb taki, znaczy po prostu taki na dwie, dwie lotki zostały do końca, to już także spokojnie w parę będzie mogło iść po prostu wiosną. No i też z takiego łączenia już tutaj, jak już mówiliśmy, po prostu, no w sumie czystego Budapesztu już jest dużo tych lotników takich fajnych, tu mówię, czy tak samo po tej brudnej też fajnie przekazuje gołębie. Fajna samica, taka fajnie ułożona, naprawdę taka w, w ręku fajna, z tego co tak widać.
Tak. No, prezentowaliśmy też jej półbrata, czyli trzeciego asa okręgu.
Aha. Tak, tak. Mówię, czy dużo jest takich gołębi, czy nawet już nawet co nie mają na przykład może lotnika, ale na przykład czy tak jak ta osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem, która mówię, czy w tamtym roku była w kategorii, w kategorii A, gdzie byliśmy wicemistrzami, w tym roku znowu w kategorii B, gdzie też mamy fajny wynik. Są takie, mówię, gołębie pojedyncze. Czy mówię ten, czy tutaj jak, jak, tak jak kiedyś mówiłem na filmiku u kolegi tutaj w sąsiednim, w sąsiednim oddziale, też tam weszła po prostu jako późna, później tam daliśmy mu kartę, żeby sobie lotował. To samica dwa lata z rzędu wygrała tutaj u nich w oddziale, właśnie też bezpośrednia córka tego Budapeszta właśnie, nie?
O,
Od nas, jak ten. Tutaj w, sąsied-, w sąsiednim oddziale, tutaj w Brodnicy, to właśnie ten, to...
to już nie tylko u was.
Tak, tak, no nie, właśnie to tak, to właśnie tutaj blisko nas kolega mieszka, po prostu jako młody ten po prostu tam wszedł ten gołąb i, i tak po prostu tam sobie <laughs> kole-, kolega sobie go zostawił, po prostu daliśmy kartę i lotował.
<laughs> Spodobało mu się.
No to ta samica z tego, co tam mówiłem, to w tym oddziale tam furorę robiła, bo no naprawdę dwa lata z rzędu wygrała, ale takie konkursy miała naprawdę szpicowe, tam w trójce po sześć, sześć razy w jednym sezonie, jak się nie mylę, z tego co on tam mi mówił, to było sześć razy w jednym sezonie w trójce u nich na oddział.
No ona sporo, w ogóle z tej linii sporo wam takich szpicowych konkursów już wydały, nie?
Mhm. Tak, tak, no dokładnie, no, no lubię takie właśnie, no to są mocne w ogóle gołębie, takie właśnie bardzo mocno zbudowane, właśnie jak ten, czy nieraz jak dajemy na przykład na wystawy w standardzie, no, rzadko tam na przykład, no ale nieraz jak już się zakazawozi, to tam coś tam zawsze fajnego tam się da, no to też z tej gołębi mają nagrody ogólnie, nie? Właśnie, bo to są takie fajne, moc, mocne, złożone gołębie, nie? Wtedy... Hmm.
Jeszcze sobie ją pokażemy na koniec.
Mhm. No to jest taka super samiczka w budowie i taka... <laughs>
Bardzo ładna.